Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na porannym webinarium. Z tej strony Łukasz Stefanik. Jak co dzień przeanalizujemy to, co dzieje się na głównych rynkach i tak jak w ostatnich dniach pewnie głównie skupimy się na rynku surowców. Zanim przejdziemy do platformy, prośba o zapoznanie się z ostrzeżeniem o ryzyku, ponieważ to, co tutaj mówię, nie stanowi rekomendacji, więc jeżeli ktoś na tej podstawie zawiera transakcję, robi to na własne ryzyko. A co się dzieje na rynkach? No jakby mamy korektę na złocie. Tutaj Państwo niektórzy piszą w komentarzach Armagedon, natomiast można powiedzieć, że jest to zwykła, normalna wręcz korekta, która się należała, tak? I stosunkowo płytka, bym powiedział, jeśli chodzi o metale szlachetne. Więc do nich sobie na pewno przejdziemy w pierwszej kolejności. Bitcoin, Ethereum, kryptowaluty generalnie nie mają dobrego czasu i realizują ten scenariusz, o którym sobie mówimy już od tygodnia, dwóch, czyli ten scenariusz spadkowy. Indeksy w Stanach delikatnie się cofają z tych rekordowych poziomów, ale też nie jest to jakieś mocne cofnięcie od razu. Większość tego ruchu została szybko wczoraj wymazana, natomiast widać, że brakuje tego paliwa do wzrostów, mimo że ja cały czas oczekuję, że te główne trendy będą utrzymane. Natomiast korekta, gdyby się pojawiła, nie byłoby to też nic dziwnego, bo od dłuższego czasu brakuje tego paliwa, raczej indeksy konsolidują przy szczytach, delikatnie je nadbijając, więc kierunek jest wzrostowy, ale brakuje jakiegoś takiego silniejszego impulsu. Niemiecki indeks D40, czyli kontrakt na DAX-a, on spadł poniżej ważnego takiego średnioterminowego wsparcia, więc tutaj ryzyko korekty istnieje i na niego też sobie spojrzymy. A dzisiaj z Niemiec to mamy trochę danych, mamy do południa dane o PKB z Niemiec, ze strefy euro, mamy później dane o inflacji po 14 też z Niemiec, więc to może ruszyć ewentualnie DAX-em, a po południu późniejszym mamy dane o inflacji producenckiej ze Stanów Zjednoczonych i mamy indeks Chicago PMI, a późniejszym popołudniem czy już wieczorem przemówienie z jednego z członków Fedu. Omówimy sobie te główne rynki, czyli Ethereum, Bitcoina, tu nie wskazałem złoto, srebro, spojrzymy na ropę, euro, dolara, więc to te standardowe instrumenty, na które ja spoglądam. Zaczniemy sobie od złota. Co do złota ja wrzuciłem taką krótką analizę jeszcze przed webinarium, więc może się powtórzę, ale zobaczmy, że złoto, no co prawda trwało to jedną sesję, tak? Bo cena najpierw <clears throat> wczoraj ustanowiła nowe rekordy, potem bardzo szybko spadła, no i zakres tego spadku na tej jednej wczorajszej świeczce był taki jak zakres całego tutaj spadku, który trwał praktycznie od tej świeczki, czy od 21 do 28 października, więc widać, że zmienność dynamicznie wzrosła.
I no, zakres podczas pojedynczej sesji jest wyraźnie większy. Natomiast poziomy techniczne, jak widać, się sprawdzają. 5100, o którym mówiliśmy wczoraj, doprowadził w pewnej chwili do odbicia nawet ponad 300 dolarów, więc jeżeli ktoś to rozgrywał, a na wczorajszym live tradingu mówiliśmy o tym, że ryzyko korekty jest, ale że no ja łapać szczytu nie będę, czyli nie będę tutaj rozgrywał w tym miejscu pozycji krótkich, chociaż trochę, że tak powiem, mnie kusiło, natomiast ja no, nie robię tego z racji tego, że zobaczmy, można było to robić tutaj, tutaj, tutaj i tak dalej. I wielokrotnie, jeżeli grałbym tutaj pozycje krótkie, no to raczej nie skończyłoby się to dobrze. Więc pierwszą pozycję krótką można było zagrać tu w tym miejscu, ale była bardzo mała reakcja, potem cena wyszła w górę i dopiero zrobiła kolejny ruch w dół, więc raczej było bardzo ciężko z pozycjami krótkimi, ale z długimi już nie do końca, no bo zobaczmy, że cena dotarła perfekcyjnie do poziomu, o którym mówiliśmy na ostatnich webinarach, czy na live tradingu, czy w analizach. Mieliśmy tutaj taki poziom bazy, poziom oporu, do tego tę szeroką geometrię, którą pokazywałem z interwału D1 i to było wszystko do rozegrania. Ruch do pierwszego oporu sięgnął 250, a w szczycie nawet 340 dolarów, więc bardzo przyjemny ruch w zaledwie raz, dwa, trzy świeczki pierwszy ruch, a potem kolejne 3-4 świeczki, żeby wyrysować wierzchołek, więc technicznie, mimo tej ogromnej zmienności, bardzo ładnie złoto się zachowało. Teraz pytanie, co dalej? Dalej według mnie poziom 5100 dolarów jest kluczowy. To, że cena po tym odbiciu nie zdołała dotrzeć do szczytów, no daje szansę przypuszczać, że pojawi się jakaś większa korekta. Natomiast to wszystko, jeżeli zostanie wybity poziom 5100, wtedy takiej korekty bym oczekiwał i jej potencjalny zasięg może sięgnąć nawet docelowo średniej, no bo ta średnia <clears throat> nie była od bardzo, bardzo długiego czasu testowana. Tak naprawdę cena zahaczała gdzieś o średnią pod koniec 2024, a wszystko, co działo się później, no tu prawie, że naruszenie średniej w lipcu 2025, a później już nie, więc prędzej czy później cena wróci do tej średniej. Pytanie, kiedy to będzie, tak? Więc to, że cena rosła nieustannie od kilku miesięcy w takim bardzo silnym impulsie, nie oznacza, że nie pojawi się jakaś większa korekta, tylko też, no tak jak mówię, widzieliśmy w pierwszej kolejności było wsparcie i doszło też do silnego odbicia, więc 5100, cena spadnie poniżej, wtedy może być ryzyko takiej realizacji zysków. Dalej srebro, sytuacja bardzo podobna, też dynamiczna korekta i tutaj, co ciekawe, to jest już chyba, na srebro akurat nie patrzyłem, dzisiaj to już jest chyba największa korekta, jeżeli chodzi o zasięg. No, porównajmy sobie ją tutaj i już widzimy, że ona jest negowana, czy próba jest oczywiście negacji, ale też znowu to samo, czyli no, dopasujmy tutaj dokładnie, żeby tam się nie rozjechało. Też ta pierwsza reakcja, która pojawiła się wczoraj, no to ona no była popytowa, czyli była pierwsza reakcja na geometrię, wystrzał w górę, no i teraz cena próbuje negować, więc jakby srebro troszkę gorzej, tutaj jeżeli chodzi technicznie niż złoto, już widzimy, że z perspektywy H1 ta świeczka, jeżeli się zamknie, będziemy mogli mówić o zanegowaniu, czy naruszeniu dość dużym tej geometrii i potem od drugiej strony, jeżeli będzie test, będzie to pretekst do ewentualnie większej korekty, więc wygląda to ciekawie na Wygląda to bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o metale szlachetne. Jeżeli jesteśmy przy surowcach, rzućmy okiem na ropę. Ropa realizuje scenariusz wzrostowy, o którym mówiliśmy, natomiast dzisiaj, czy już wczoraj rozpoczęła się korekta, no i wypadałoby spojrzeć na niższym interwale, jak to wygląda, czy ewentualnie jest jakaś szansa, żeby się dołączyć. Zakładając, że mamy tutaj impuls trwający od 19 stycznia, to największą korektą w tym impulsie będzie tutaj tego typu korekta, druga płytsza, no i ta korekta tu i teraz jest większa, więc teoretycznie wypadałoby wziąć pod uwagę ten największy układ już od samego dołka, czyli od dołka z 7 czy nawet z 16 grudnia, to też ta korekta będzie tym układem największym, więc na ten moment, to też chyba mówiliśmy o tym wczoraj, ale ta strefa 62,5, ona jest kluczowym wsparciem. Gdyby tu cena spadła, to z tego miejsca mógłby rozpocząć się kolejny impuls, to jest bardzo ciekawe wsparcie. Natomiast krótkoterminowo, czyli licząc tylko od tego tutaj, jakby ten ostatni ruch w górę od 19 stycznia, no to lokalny układ 1 do 1 został zanegowany, cena odbija się od niego od drugiej strony, więc jest ryzyko pogłębienia tej korekty. Z kolei jeżeli kolejne świeczki H1 zakończą się korpusem powyżej, no to ten z tego poziomu też może dojść do wygenerowania kolejnej fali w górę, a spadki większe dopiero poniżej 62,5. Tak to przynajmniej wygląda na ten moment. Dobrze, patrzymy dalej. Patrzymy dalej na to, co się dzieje i tak surowce i krypto. Na krypto chciałem spojrzeć. Dlaczego? Dlatego, że mówiliśmy od dłuższego czasu, że to odbicie na Bitcoinie tutaj od średniej stuokresowej powinno dać szansę na kolejny impuls w dół. No i to się realizuje. Cena najpierw przebiła linię poprowadzoną po ostatnich dołkach, czyli tą fioletową linię, testowała ją raz od drugiej strony, drugi raz od drugiej strony i wydaje się, że bazowym scenariuszem jest wybicie poniżej tego dołka, który obecnie jest testowany. Jeżeli cena będzie utrzymywała się poniżej 84 200, no to ten scenariusz ruchu nawet w kierunku 74 tysięcy jest scenariuszem bazowym. Tutaj mamy dołki z kwietnia ubiegłego roku. Z kolei gdyby dzisiejsza świeca zakończyła się jakimś bardzo długim dolnym cieniem i białym na przykład korpusem, taka formacja młota, wtedy byłaby szansa na ponowny ruch do średniej i wtedy moglibyśmy mówić o fałszywym wybiciu poziomu 84 200, ale na razie nie jest to scenariusz bazowy. Ethereum bardzo podobnie, cena od dłuższego czasu napierała na poziom 2850. No i ja tutaj mówiłem, że jakby, a jeszcze sekundę, cofnę się do tego Bitcoina, chociaż to macie Państwo w tym materiale wideo sprzed, ale tu był perfekcyjny sygnał do dołączenia się, ale to można sobie obejrzeć to wideo sprzed webinaru. Natomiast Ethereum 2850, mówiliśmy wielokrotnie, że ten poziom może zostać przebity, że jest na to duża szansa, no i faktycznie jest on wybity, więc jeżeli cena No powiedzmy, że to jest ten scenariusz fioletowy. Jeżeli cena będzie poniżej 2850, będzie testowała go od drugiej strony, będzie szansa nawet na ruch w kierunku 2200, gdzie mamy dołki z czerwca ubiegłego roku, więc też sytuacja techniczna na krypto nie wygląda za dobrze. Dalej, jeżeli chodzi o indeksy, interesuje mnie na pewno DAX, czyli kontrakt D40 na naszej platformie. Tutaj cena miała się odbić od poziomu 24 700 i odbiła się i miała kontynuować ruch w górę, ale tego ruchu nie kontynuuje. Tutaj pod znakiem zapytania ten ruch mógł już stać w momencie, kiedy cena zaczęła tak konsolidować przez kilka sesji. No i mieliśmy ten kolejny test wczoraj, ale cena nie zdołała wyjść powyżej, więc ten scenariusz jest niestety negatywny. Oczywiście, jeżeli spojrzymy sobie na wykres długoterminowo, no to tego typu cofnięcie jest niczym w porównaniu do ostatniej tendencji wzrostowej, bo zaledwie od ustanowienia nowych rekordów jest to cofnięcie na 4%. No i najgorszym scenariuszem, który widzę na ten moment, jest to, że DAX wróci do tego zakresu konsolidacyjnego, który tutaj był, czyli wrócimy i cena gdzieś się zacznie tutaj boksować między 23 300 a 24 700, no i wtedy będzie ciężko tutaj jakoś w ten rynek dołączyć. Więc na razie widzę jakby korektę bądź rozszerzenie tutaj tej konsolidacji. Jeżeli chodzi o niższy interwał H4, dość technicznie się to zachowywało w ostatnim czasie, natomiast na ten moment przyjąłbym poziom 24 630 jako opór. Jeżeli cena będzie utrzymywała się poniżej tego horyzontalnego poziomu, jest szansa na pogłębienie spadków w kierunku nawet myślę tutaj tych dołków, które nie zgrywają się może idealnie z mierzeniami FIBO, natomiast te dołki tutaj, gdzie no były one testowane też od drugiej strony, więc te mierzenia możemy sobie na razie usunąć. 23 880 jest to takie klasyczne miejsce wsparcia oporu, ponieważ było ono testowane i z jednej, i z drugiej strony. A cena, no widzimy, że poniżej 24 630 się utrzymuje, więc ryzyko pogłębienia spadków istnieje. Być może to będzie też jakaś rozbudowana korekta prosta, czyli tutaj mieliśmy pierwszy ruch w ramach fali A do góry B i teraz jakaś fala C, to też mogłoby dać szansę na kolejny impuls, no ale na razie nie wygląda to najlepiej dla niemieckiego indeksu. Jeżeli jesteśmy przy indeksach, rzut oka na to, co się dzieje w Stanach, no tutaj w ostatnim czasie nie ma większej dynamiki. US 30, mimo że oscyluje przy szczytach, no to delikatnie się od nich oddala, co rodzi ryzyko korekty. Jeżeli taka korekta się pojawi, no to możemy ją porównać do poprzednich korekt. Tu kilka razy no, były korekty podobnego zasięgu, natomiast ostatnio została ona dość mocno naruszona, więc ja biorę pod uwagę ten największy ład korekcyjny, który pojawił się od razu jako pierwsza korekta w całym tym impulsie od kwietnia ubiegłego roku, więc dla mnie takim kluczowym Długoterminowym, można powiedzieć, wsparciem jest poziom 46 800. Wcześniej średnia też będzie stanowiła na pewno wsparcie, jeżeli cena tutaj zejdzie. Ostatnie odbicie od średniej, zobaczmy, doprowadziło do bardzo silnego impulsu w górę, więc jeżeli korekta się pogłębi, te poziomy jak średnia czy jak ta duża geometria mnie interesują. US 500 tutaj też bardzo konsolidacyjnie, mimo że cena w ostatnich dniach ustanowiła nowe rekordy, to też jakby nie ma tutaj dynamiki i też może dojść do wykonania korekty. Tych wsparć jest kilka. Po pierwsze mamy tę mniejszą geometrię zaznaczoną na niebiesko, bardzo blisko średnią i tę większą geometrię, która wypada dopiero w rejonach 6625, więc tak to wygląda. Korekta może mieć miejsce, ale ja osobiście tej korekty nie szukam, no chyba że będzie coś z niższego interwału, to wtedy będę próbował dołączyć, ale jakby bazowy scenariusz dalej dla indeksów to są długoterminowe trendy wzrostowe. US 100 niewiele zabrakło do ustanowienia rekordów, do przebicia tych wierzchołków z października. No i cena zaliczyła wczoraj bardzo mocny spadek, sięgający w pewnej chwili blisko 3%. Do końca dnia większość tego ruchu została wymazana, ale dzisiaj widzimy, że nastroje raczej pozostają negatywne, więc tutaj ryzyko pogłębienia tej korekty też jak najbardziej istnieje, no ale nie jest to idealny rynek do analizy, bo też w ostatnim czasie bardziej on tutaj konsolidował niż trendował, więc ciężko będzie coś tutaj powiedzieć, jedynie ewentualnie jak się rozpocznie sesja, to może coś ciekawego się pojawi. Natomiast technicznie to, o czym mówiliśmy na live tradingu wczoraj, cena przebiła tę geometrię, którą niestety, niestety rozgrywaliśmy i zobaczmy, co się stało dalej. Był silny ruch w dół, przetestowanie od drugiej strony, czyli jakby zanegowanie tej całej sekwencji wzrostowej tutaj, która była pod kątem metodologii overbalance, więc poziom 25 993 jest kluczowym oporem, no i jeżeli ktoś wyczekał, no to w tym ruchu spadkowym być może teraz uczestniczy, więc tak to wygląda. Na co jeszcze tutaj nie patrzyłem? Złoto, srebro, ropa, DAX, euro, dolar, waluty nam jeszcze zostały. Jeśli chodzi o rynek walutowy, tutaj też, no jakby nie patrzeć, dzieje się w ostatnim czasie, ta zmienność na rynku jest. Euro, dolar też zachowuje się dość technicznie, bo proszę zauważyć, że my mówiliśmy, że jest to trend wzrostowy i cena rysuje większą korektę i ewentualne pozycje krótkie będzie można rozgrywać tutaj przy 1,1998. No i ten target też został wypełniony, czyli cena dotarła do biegunowości geometrii, odbiła się tutaj i zeszła do wskazywanego wsparcia 1,1897. Co dalej? Jeżeli to się przełoży na większą korektę, być może będzie korekta typu A, B i C i dopiero wznowienie ruchu w górę. Natomiast na razie cena odbija się już na tym poziomie 1,1897. Mamy na pewno trend wzrostowy. Gdyby doszło do jakiejś większej korekty, no to będziemy musieli sobie porównywać już ten ruch i dla niego wsparcie to będzie poziom 1,1840. Ale na razie no, to, co widzimy, jest to po prostu cofnięcie po ostatnich dynamicznych wzrostach, ale jeszcze nie ma mowy o o zmianie trendu. I jeszcze USD Yen, z tych, o których chciałem wspomnieć. USD Yen, tutaj naruszona została dość mocno geometria. Pousuwam te wcześniejsze, to nam już się do niczego nie przyda. Naruszona została dość mocno geometria, natomiast nie na tyle, żeby mówić o jej negacji, bo przypomnę, że tylko pod kątem metodologii overbalance no posługuje się współczynnikiem 127,2. Jeżeli ta świeca zamknęłaby się tutaj, no to wtedy cały ten układ jest do wyrzucenia i mówimy o potencjale zmiany trendu. Natomiast tutaj cena spadła poniżej średniej, ale dalej mieści się w zakresie tej największej korekty od dołka z kwietnia. Więc jeszcze nie można mówić o zmianie trendu na USD jenie, tym bardziej, że jakby na drugi dzień od razu cena wróciła do wewnątrz geometrii powyżej 153, więc teraz kolejnym pretekstem do wzrostu byłoby wyjście powyżej średniej. Jeżeli to nastąpi, będzie szansa na wznowienie ruchu wzrostowego. W przeciwnym razie zanegowanie tej geometrii da szansę na zmianę trendu. Dobrze, i patrzę jeszcze szybko na co Państwo wskazywaliście tutaj w komentarzach. Dosłownie jeszcze mamy 5 minut, więc możemy zerknąć. Jeżeli chodzi o nadgaz, nadgaz kompletnie dla mnie jest nie do tradowania teraz. Po tym dużym rolowaniu cena zaczęła wpadać, znaczy wpadła w konsolidację. To, co wyznaczaliśmy, to było wsparcie przy 3,67, no i ono było testowane raz, dwa, trzy, tutaj naruszone, ale no wydaje się, że ten ruch w górę może być budowany, natomiast ja tego osobiście nie rozgrywam. No, wydaje się, że jest tu ruch konsolidacyjny, więc tak by to wyglądało. USD Yen był, US30 też analizowaliśmy na XTB, niestety sobie nie spojrzymy na AUD. AUD NZD chyba gdzieś tutaj też był, ale nie, dzisiaj nie był publikowany. AUD NZD trochę się rozjechał, jeżeli chodzi o metodologię overbalance, bo cena zaczęła, czy wpadła w konsolidację. Z jednej strony najpierw doszło do negacji tutaj wzrostowego układu, potem był testowany ten spadkowy czerwony i cena odbiła raz ładnie, drugi raz gorzej, trzeci raz nie odbiła, tylko wybiła go w górę, potem przetestowała go od drugiej strony, zaczęła rosnąć, ale nie urosła i znowu spadła poniżej. Więc dla mnie na ten moment będą liczyły się poziomy następujące, czyli 1,1693 i 1,1450. Dopóki cena nie wybije w jedną ze stron, no to tutaj może być jakiś ruch konsolidacyjny. Z kolei no w dłuższym terminie raczej cały czas jest to trend wzrostowy. Więc jak cena zaczyna wpadać w konsolidację, no to czy średnie, czy geometrię, no to już jakby traci sens, bo jeżeli jakiś poziom jest naruszany wielokrotnie w jedną, w drugą stronę wybijany, no to już za bardzo z niego nie skorzystamy. Złoto oczywiście analizowane było, nadgaz też.
Było pytanie jeszcze o rynek kakao, więc też spójrzmy i rynek kakao no, realizuje też to, o czym mówiliśmy. Mamy jakiś lokalny podwójny dołek, ale no nie spodziewałbym się, że to doprowadzi do zmiany trendu. Jeżeli będzie korekta, no to kluczowym oporem krótkoterminowym 4630, potem 4950. Trend spadkowy nadal obowiązuje, cena nie dotarła jeszcze do współczynnika 161,8 po przebiciu poniżej ostatniego dołka, a jeżeli patrzymy na historię, to tu też był ostatni dołek, który został przebity i cena bez problemu dotarła do 161,8, więc jeżeli bazujemy na historii, no to ten poziom teoretycznie powinien być osiągalny. Zmiana trendu czy zmiana sentymentu dopiero powyżej 4950, więc jakby tak to wygląda. Na kawie bez większych zmian według mnie cały czas jest tutaj możliwa konsolidacja pomiędzy tymi dwiema strefami. Nie czuję tego rynku w ostatnim czasie, czekam, aż pojawi się jakiś impuls. Ostatnie 2 dni są obiecujące. Jeżeli dojdzie do wybicia, no to wtedy z konsolidacji wtedy będzie szansa na jakiś większy ruch w dół, ale na razie tego jeszcze nie ma. I ostatnie instrumenty to będzie pszenica, EuroPLN i więcej i tyle mamy w komentarzach, czyli pszenica i EuroPLN i na tym sobie kończymy. Jeśli chodzi o rynek pszenicy, nie jest to rynek, na którym spekuluję, nie pamiętam, kiedy tu miałem jakąkolwiek pozycję, na pewno grubo ponad rok temu, jeżeli cokolwiek. Tutaj nie ma jakby zdecydowanego trendu. Delikatnie cena się osuwa, nadbijając dołki, potem rysuje korekty. W ostatnim czasie utworzyło się co prawda coś na kształt takiej formacji typu RGR odwróconej w bardzo niskiej skali, no i faktycznie cena wybiła w górę, powyżej też horyzontalnego poziomu 521, więc teoretycznie jest szansa na korektę, gdyby taka się pojawiła, jakby zasięg taki maksymalny to jest 591, czyli równość to jest jedną z największych korekt, która się budowała, ale to było nawet w połowie, druga połowa 2024, więc dla mnie kompletnie nietechniczny instrument, ale jedyne co, no to ta strefa ewentualnie jest do rozważenia. I mówiłem, że jeszcze sobie przeanalizujemy EuroPLN-a i na nim sobie będziemy kończyć. Te komentarze też mi wpadają z opóźnieniem, także może być, że coś przeoczę. Także trzeba pisać na samym początku webinaru, wtedy jest największa szansa, że to weźmiemy też pod uwagę. EuroPLN, no tu była konsolidacja od dłuższego czasu i ta konsolidacja przerodziła się w taki powolny ruch spadkowy, gdzie cena utrzymuje się poniżej średniej. I to jest kompletnie dla mnie nie do tradowania teraz instrument. No zobaczmy, że tak naprawdę ta zmienność podczas sesji jest bardzo słaba. Te ruchy są no takie poszarpane. Nie ma zdecydowanego trendu, nie ma zdecydowanych impulsów. Bardziej dalej to przypomina konsolidację, choć utrzymywanie się poniżej tam 4,20, 4,25 daje szansę cały czas na ruch gdzieś w kierunku 4,12, ale No, dynamika, z jaką rynek się porusza, jest tak słaba, że nie wiadomo, ile to może potrwać. Natomiast technicznie wydaje się, że cały czas jest ryzyko powolnego, powolnego gdzieś w ramach konsolidacji schodzenia na niższe poziomy. Więc tak by to wyglądało. Dobrze, z mojej strony to będzie wszystko. Ja Państwu serdecznie dziękuję za uwagę. Jeżeli coś pominąłem, to przepraszam, najwyżej na kolejnych webinarach sobie o tym wspomnimy. Też zapraszam na live tradingi. Był co prawda wczoraj, więc kolejny za tydzień, ale tam jest duża dawka już powiedzmy tej wiedzy praktycznej. Więc nie tylko analizy tak jak dzisiaj, ale już rozgrywamy sobie też transakcje. No i bardziej tam gdzieś wchodzę w te szczegóły, także serdecznie zapraszam. Tymczasem życzę powodzenia w inwestycjach i zachęcam też do śledzenia zakładki wiadomości. Do usłyszenia, do zobaczenia.